Rezerwat przyrody Góra Dębowa, niedaleko Iłowa. To pierwszy rezerwat w województwie warmińsko-mazurskim, a piąte województwo dla mnie. Mazowieckie, pomorskie, łódzkie, podlaskie, no i teraz piąte, Góra Dębowa. Całkiem górzyście się zrobiło, jak wyjechaliśmy z Mazowsza. Ale to jest na granicy. Północne Mazowsze, południowy warmińsko-mazurski okręg. Dęby bardzo wysokie, strzeliste. No i widać, że zdrowe, pięknie się rozwijające. Na podszczycie mnóstwo zawilców. Gdyby wyszło słońce, widzę to jak biały dywan. Kwitną też przylaszczki. A taką najcenniejszą rośliną tutaj jest podobno długoostrogowa gułka, storczyk. No ale on kwitnie w maju i czerwcu, teraz za wcześnie. Ale jest za to kwitnące krzewik o wilczołyko. Nie natknąłem się na wawrzynka tak często, jak to było w Mokry Jegiel, ale ten, no, uroczy, przepięknościowy wawrzynek wilczołyko, a przy nim zawilce, a przy nim przylaszczki. Czyż nie jest warto przyjechać do rezerwatu Góra Dębowa?